Witam serdecznie. Chciałbym pokazać, jak w szybki i prosty sposób możemy wyłączyć dźwięki w TeamSpeaku trzy. Wchodzimy sobie w zakładkę Settings. Jest to tutaj ta zakładka przedostatnia u góry. Następnie Options. Przechodzimy do kolejnej zakładki, jaką jest Notifications. I z listy rozwijanej wybieramy Soundpack, czyli pakiet dźwiękowy, Sounds Deactivated, czyli dźwięki wyłączone. Następnie zapisujemy zmiany, klikając Apply i OK. Tym prostym sposobem wyłączyliśmy dźwięki w TeamSpeak trzy. Ja ze swojej strony dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam serdecznie na t s myślnik poland kropka p l.